Hej wszystkim, witam Was na moim kanale. Przychodzę do Was z filmikiem walentynkowym z Get Ready With Me na walentynki, na randkę z moim chłopakiem. Co prawda ten film wyjdzie w walentynki, dziś nie ma walentynek, od razu mówię. Nagrywam go parę dni wcześniej, ale chciałabym Wam pokazać, jakbym się umalowała walentynki, gdybym była w Polsce na nie. Nie będzie mnie w Polsce, będę gdzieś indziej, ale z tego też będzie cały vlog i zobaczycie, co będę robić w prawdziwe walentynki. Ale chciałam przyjść do Was z czymś walentynkowym, czymś, co umili Wam czas w to święto. Będziecie mogli sobie ze mną pogadać, będziemy mogli się razem pomalować, bo to będzie główny zamysł tego filmiku. Będziecie mogli zaczerpnąć inspirację na jakiś może make-up walentynkowy i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. I zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Malujcie się ze mną na Waszą randkę, spotkanie, to święto miłości. Choć pamiętajcie, żeby miłość okazywać swoim bliskim każdego dnia, a nie tylko w to święto. Więc zaczynam od nałożenia sobie opaski. Będę musiała być trochę bokiem cały filmik, ponieważ tu mam lusterko. Nałożę sobie Flawless Filter w kolorze trzy. Uwielbiam ten produkt, jest to jeden z najlepszych, jaki miałam. Ja to używam jako taki bardzo lekki podkład, który lekko mi wyrówna koloryt. Mam parę tutaj takich śladów po niedoskonałościach, ale ogólnie moja cera ma się dobrze. Ja też jestem na lekach, więc nie mam z nią teraz jakichś większych problemów. Nikt nie ma doskonałej cery, praktycznie pięknie. Następnie używam korektor pod oczy i to będzie ten Fit Me z Maybelline. Mam go już mega długo i lubię go. On jest taki leciutki, taki rozświetlający, nie jest za ciężki. Ja nie lubię pod oczami mieć czegoś ciężkiego, zwłaszcza że używam codziennie korektora. Go nakładam tu. Niedoskonałości nakładam taki Catrice. On jest troszkę ciemniejszy, nie jest taki jasny. To jest e, Camouflage High Cover Concealer w kolorze dziesięć Porcelain. Go sobie nakładam tutaj, nałożę na do-, niedoskonałość. Tu mam jakieś przebarwienie, tu na czółko, bo mnie właśnie na tym czole jakoś tak wzięło najbardziej. I trochę wokół nosa. Tak to wygląda. Wszystko naprawdę super jest wyrównane i wygląda to pięknie i w świetle dziennym, i w sztucznym. Wchodzimy do bronzera na mokro. Ja zawsze używam bronzera na mokro i to będzie ten z Lexi. Naprawdę jest spoko, choć bardzo też lubię ten stick od Fenty Beauty, ale uznałam, że dziś użyję tego, bo dawno go nie używałam. I to jest kolor Espresso. On jest dosyć ciepły, ale mi jest dobrze w takich kolorach. Ja go nakładam sobie pędzelkiem i sobie nakładam jakby na kość jarzmową, żeby zrobić sobie optycznie lifting.
Pamiętajcie, nie nakładam bronzera tu, tylko tu. I wtedy to wygląda pięknie. Teraz sobie biorę tym samym pędzelkiem i nakładam tutaj na powieki, jako już bazę, trochę taką pod cień. I sobie tak robię na nosie. Tak sobie go konturuję, tak ocieplam jego kolor. Następnie przechodzimy do różu w kremie. Ja używam tego Fenty Beauty. Trochę mi się rozwalił, ale nadal jest niesamowity. To jest chyba jeden z moich ulubionych. To jest kolor Cool Berry, to jest zero dziewięć. Takim oto pędzelkiem, Buffing Brush się nazywa, to jest Real Techniques. Położę go na również skronie. I ostatni kremowy produkt, jaki nałożę, to Charlotte Tilbury. Uwielbiam, uwielbiam Charlotte, rzeczy są naprawdę niesamowite i będzie to ta Wand i to jest kolor Spotlight i to będzie jako rozświetlacz. Musiałam trochę wycisnąć. Trochę tu, trochę tu, trochę tu, trochę tu i na łuk. Paluszkiem, ja to lubię najbardziej sobie rozetrzeć. Teraz biorę gąbeczkę i sobie jeszcze doklepuję korektor, bo będę się pudrować. Ja dużo pudru nie używam. Biorę sobie taki puder z Rimmel, ja mam go huhu, kto wie ile. To jest kolor Soft Beige zero dwa. Biorę sobie taki pędzelek, żeby był taki mniejszy i sobie utrwalam okolice pod okiem. I potem, żeby utrwalić te wszystkie bronzery i tak dalej, żeby nam to od razu wszystko nie zeszło, to biorę sobie kontur na sucho. Dzisiaj sobie użyję takiej paletki z Revolution. To jest kolor Sculpt and Glow Savannah Nights. Biorę sobie taki pędzelek, jest to Hakuro H czternaście. Biorę sobie troszkę na pędzel, ale uważam, ponieważ jest to mocne. I sobie wklepuję drugą stronę, resztkę na nos, trochę na oczka. Biorę róż. Ja użyję dziś Diora, którego dostałam rok temu na walentynki. Naprawdę piękny. Sobie go nakładam pędzelkiem z Essence. Więc teraz przechodzimy do brewek. Ja w sumie wiele nie robię z nimi, po prostu je sobie trochę wypełniam. O tak. I drugą brewkę. I wyczesuję sobie leciutko. I używam do tego kredki z Elfa w kolorze Neutral Brown. Do tego sobie użyję żelu z Pierre René do brwi. Jest to najlepszy żel do brwi, a brwi jak kamień. Teraz przechodzimy do oczek. Będę używać paletki Lime Crime. To jest Venus X L dwa. Piękna jest ta paleta, tak wizualnie. Ja ją kupiłam w Douglasie parę lat temu, więc Nie wiem, czy nadal to jest, czy nie, bo już trochę mniej siedzę w kosmetykach. Jest to Jessup dwa dwa jeden. Wezmę na niego od Ripe. Sobie załamanie go nakładam. Dołożę trochę różu, tego Bloom. Z okazji walentynek. Biorę sobie teraz y, kolor Classical, ten ciemny brąz. Jak to mam gotowe, to sobie chyba paluszkiem. Wezmę sobie teraz kolor Throne. To jest taki brązowy, błyszczący cień. Jak mam te cienie, to teraz sobie paluszkiem wezmę ten kolor Crown. Różowo-złoty, taki jasny, w kącik. Teraz sobie wezmę brązową kredkę do oczu z Maybelline. No, to może być jakakolwiek. I sobie tutaj będę przy linii rzęs malować taką kreseczkę. Ona nie musi być jakaś równa, bo i tak ją zaraz troszeczkę rozetrę. Biorę taki pędzelek i sobie rozcieram. Jak to mam zrobione? Jestem zadowolona z efektu. Sobie wezmę maskarę moją ulubioną, to jest ta Maybelline Curl Bounce. Serio, uważam, że jest to jedna z fajniejszych drogeryjnych maskar. I sobie wytuszuję rzęsy, więc pozwólcie, że zrobię to już off camera. No i gdy mam wytuszowane rzęski, ja nie doklejam sztucznych, bo podoba mi się efekt, jaki jest naturalnymi. Teraz mogę zdjąć moją piękną opaskę. Cały ustka. Może zrobię takie, bo bardzo lubię tą pomadkę. Dlatego użyję konturówki, która jest um, nienatemperowana, więc ją natemperuję. Temperowałam, teraz sobie obrysuję ustka, a to jest konturówka Essence Red Blush zero osiem i pomadka, i ona jest z Bourjois. Jest piękna, ma wiele kolorów, to opakowanie. I to jest kolorek Red Bell. No jest idealna do tej konturówki. Tak to wygląda. Włoski na razie rozpuszczam. Zaraz Wam go pokażę jeszcze w innym świetle. Możecie powiedzieć, czy Wam się podoba taki make-up. Mi się on osobiście bardzo podoba. Jest przepiękny, te usta. Uwielbiam tą pomadkę. Ona nawet w realu jest trochę ciemniejsza. Tak, naturalnie, ale z pazurkiem.
Więc e, pokażę Wam, co dostałam od mojego chłopaka, który jest obok. Więc dostałam kwiaty, dostałam róże i piwonie. No i są takie pięknie, tak pięknie zapakowane. I do tego dostałam sukienkę! Noszę sztukę. Jeśli nie wiecie co to, to jest taka firma mm, Sustainable. Oni tworzą ubrania na bieżąco, w sensie jak zamawiasz, to dopiero zaczynają tworzyć. Ma tak miły materiał, polecam Wam, dziewczyny, serio. Jest meteczka. Ja mam rozmiar M L i to jest tall wer- wersja. Ja mam metr siedemdziesiąt osiem, więc nie chciałam, żeby była za krótka. No jest idealna, jest do ziemi, pięknie się układa przy ciele. Będziecie mieli y, potem try-on, Wam nagrałam. Dostał ze mną. Kocham moją dziewczynę. No i to ja, taka słodziara. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że mm, mogliście się razem ze mną przygotować na Waszą randkę lub spotkanie lub gdziekolwiek, albo że po prostu miło spędziliście czas. Zapraszam Was do obejrzenia moich poprzednich filmików. Ja Wam życzę wesołych walentynek i żebyście spędzili je jak najlepiej i żeby Wam się wszystko podobało i udało. Ja jestem za wszystko mega wdzięczna. Mam nadzieję, że make-up Wam się podoba, który zrobiłam. Jak już widzicie, pomadka mi zeszła, ale już jej nie dokładałam, bo no, yy, w sumie nigdzie nie byłam poza pączkami. Dużo miłości, szczęścia, fajnych prezentów. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczora, tygodnia, jaka to jest pora tam dnia dla Was. Żebyście odpoczęli w ferie, jeśli je macie, bo ja teraz będę miała ferie. Zostawcie lajki, subskrypcję, dzwoneczek. Tutaj macie mojego <laughs> Instagrama, na którego proszę wpadać, bo będą fotki się pojawiać z wyjazdu i w ogóle storki i wszystko. TikToka też Wam podam w opisie, więc serdecznie zapraszam, bo też dużo fajnych TikToków teraz nagrywam. Zróbcie coś miłego dla siebie. Widzimy się za tydzień. Buziaczki. Pa, pa.